No cześć, cześć, witajcie. Dziś wspólnie ze sponsorem odcinka przygotowałem dla was kolosalny projekt, który jest chyba jednym z największych, jak nie największym wybudowanym przeze mnie w Minecrafcie. Zaraz mu się przyjrzymy, lecz najpierw chciałbym wam opowiedzieć o darmowej grze World of Tanks. World of Tanks to gra strategiczna, która pozwala wam poruszać się po 40 otwartych mapach, zasiadając za sterami ponad 500 różnych czołgów. Każdy z was wspólnie z przyjaciółmi może stanąć do spektakularnej bitwy z opracowanym planem i zniszczyć rywali z całego świata. W grę zagrało już co najmniej 100 milionów graczy. Najwyższa pora na was. Dla lepszego startu przygotowałem dla was kod, dzięki któremu otrzymacie specjalne bonusy w formie kredytów, konta premium oraz 4 czołgi. Zapraszam do klikania linku w opisie, a tymczasem lecimy z moim dedykowanym projektem na ten odcinek. Miłego oglądania. No cześć, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na kanale. Z odcinka, słuchajcie, budowniczego można powiedzieć, ponieważ dzisiaj mam dla was projekt. Chyba największy, jaki dla was zbudowaliśmy. Zajęło nam to 40 godzin pracy na trybie gry kreatywnym. I uwaga, może szkoda czasu. Roxu, pokazuj efekt. Ha, proszę bardzo. Dzisiaj zbudowaliśmy dla was czołg, który jest naprawdę bardzo ładny w minecraftowym stylu, ale to nie ten, czekajcie, to ten czołg. A widzicie, moi drodzy, słuchajcie, 40 godzin pracy i ogromny czołg, replika tak naprawdę czołgu prawdziwego M4 Sherman, a oficjalnie nazywa się chyba Medium Tank M4, coś w tym stylu. Jest to czołg amerykańskiej produkcji, którym możecie zagrać w grze World of Tanks. Ponieważ dzisiaj mamy odcinek sponsorowany, to słuchajcie, jest tak tematycznie, że zbudowaliśmy dla was ten przepotężny projekt, który w środku również jest odzwierciedlony. Mamy stanowiska, słuchajcie, dla działowego, mamy stanowiska dla strzelca, dla kierowcy, mamy tutaj nawet silnik odwzorowany, słuchajcie. Jak to wszystko działa i wygląda w środku, za chwilę wam pokażę. Mapeczkę oczywiście będziecie mogli pobrać, ale no powiem wam szczerze, że jestem z siebie dumny, bo naprawdę nie budowałem już dawno takiego dużego projektu, a dzisiejsze pluginy, które ogólnie pomagają przy budowaniu w Minecrafcie, są naprawdę niesamowite. Dla przykładu, słuchajcie, ta teksturka, która znajduje się tutaj na boku, to są prawdziwe tekstury wyjęte właśnie z obrazka, na którym znaleźliśmy właśnie czołg Shermana, więc to jest coś fantastycznego. Z daleka to wygląda epicko, ale z bliska, jak widzicie, tam jest bedrock, tam jest terakota, tam jest po prostu wszystko. Dobrze, słuchajcie, dzisiejszego skina podesłał mi Soldat Jojo.pl, więc dziękuję bardzo, również tak tematycznie troszeczkę, jestem takim żołnierzem w zbroi. I słuchajcie, powędrujemy Polatamy sobie dookoła tego czołga, zobaczymy, troszeczkę wam o nim opowiem, słuchajcie. Ten czołg ma długość 6 metrów, szerokości 2,5, wysokości 3 metry, a masa to, słuchajcie, aż 30 ton, więc naprawdę sporo. Jak widzicie, ma dość krótką lufę, ale to z tego względu, że ten czołg po prostu jest taki troszeczkę kompaktowy mimo wszystko. Mimo że to ma 6 metrów, no to powiem wam, że niektóre dzisiejsze auta potrafią mieć taką długość, więc to naprawdę nie jest ogromny czołg, ale przelecimy sobie tutaj i porównacie go sobie, słuchajcie, z prawdziwym czołgiem, więc no co wam mogę powiedzieć, słuchajcie, bardzo dużo rzeczy jest tutaj odwzorowanych wręcz idealnie. Tutaj mamy, zobaczcie, nawet jakieś ochraniacze na lampy. Tutaj mamy zapasowe, słuchajcie, te gąsienice, to też się znajduje. Tutaj działko, w środku, słuchajcie, nawet silnik, nawet jest wał napędowy odwzorowany, więc jest tego tutaj całkiem sporo. Do środka możemy dostać się przez działko, przez wentylację oraz tutaj przez wizjery tak naprawdę osób, które tam są na stanowiskach, tak? Czyli jest to działowy, jest to kierowca, jest to też stanowisko strzelca. No i myślę, słuchajcie, że możemy troszeczkę też zacząć od budowy, ponieważ ja mam tutaj taką ściągawkę. Jak to wygląda? To jest oczywiście gąsienica, tutaj proszę bardzo dookoła, zbudowana z drewna. Prawdziwa gąsienica nie jest drewniana, aczkolwiek drewniana tutaj najlepiej chyba wyglądała. Jak widzicie, mamy tutaj zlepek naprawdę przeróżnych bloków do kolorowania. Tutaj jest, słuchajcie, koło napędowe. Tutaj tak naprawdę jest nadawana cała siła, dzięki której ta gąsienica się obraca. Te koła tylko, słuchajcie, sobie przesuwają tak naprawdę, z tego co wiem, tą gąsienicę, ale tutaj ogólnie jest główny wał, nie wał, tylko koło napędowe. Tutaj mamy wał napędowy, silnik znajduje się z tyłu. Tutaj, słuchajcie, mamy, jak to się nazywało, to jest koło prowadzące gąsienicę. Czyli tak naprawdę, żeby ta gąsienica gdzieś na boki nam tutaj nie wyjechała. Ja nie jestem specjalistą, słuchajcie. Ja tutaj mam specjalną ściągawkę tak naprawdę do tego, więc jeśli ktoś z was zna się lepiej na czołgach, no to może tutaj zdecydowanie napisać komentarz. Ja to już z góry, słuchajcie, mówię, że ja specjalistą tutaj nie jestem. Tutaj mamy lampy. Tutaj, słuchajcie, jest właz, który otwieramy i mamy tam pod spodem silnik, do którego też się wybierzemy. Tutaj mamy narzędzia, które w Shermanie rzeczywiście były przyczepione w dokładnie tych samych miejscach. Tu jest młotek, tutaj, słuchajcie, jest siekiera, a tutaj jest łopata, więc widzicie, tutaj mamy siekierkę, pyk, a tutaj mamy łopatę. Tutaj z tej strony mamy wyloty powietrza. Wydaje mi się, że są to takie rury wydechowe tak naprawdę. A dokładnie nazywa się to pokrywa radiatora, tak profesjonalnie. Aczkolwiek tym też możemy dostać się do silnika, ale to z drugiej strony, słuchajcie. Tutaj jest skrzynia, w której są narzędzia do naprawy tak naprawdę czołgu, wiecie, jeśli silnik się tam zepsuje czy coś, no to trzeba zrobić. Jak pasek spadnie tam, wiecie, no to z koła pasowego to trzeba naciągnąć. Takie tam pierdoły. <laughs> Teraz wyobraźcie sobie naprawiać czołg gdzieś na polu bitwy. Boże święty, to musi być tragedia jakaś.
Co to jest, słuchajcie, moi drodzy? To jest właz do wieżyczki. Tu jest wentylator, który wtłacza powietrze, tak żeby w tej puszce się tam nie ugotowali żołnierze. Tutaj oczywiście mamy lufę, tutaj jest karabinek, tutaj, słuchajcie, są włazy, troszeczkę za małe nam niestety wyszły, nie jest to idealnie 1 do 1 kopia, słuchajcie, musielibyśmy zeskanować ten czołg chyba w jakimś programie 3D i go wkleić do Minecrafta. To wszystko było budowane na przykładzie obrazków z internetu po prostu, słuchajcie, więc staraliśmy się jak możemy. Tutaj mamy uchwyty, tutaj mamy kolejne, słuchajcie, reflektory, a tutaj jest działko o kalibrze 75 mm, z tego co pamiętam. Tym działkiem nie możemy wejść do środka, proszę bardzo, ale mamy tutaj wizjery, przez które możemy się dostać tak naprawdę do wnętrza czołgu, ale wydaje mi się, że na starcie, słuchajcie, bo to robi fajne wrażenie, przejdziemy sobie przez lufę, dokładnie, na której końcu znajduje się pocisk. Czekajcie. Chcieliśmy jeszcze zaprogramować ogólnie ten czołg, żeby on mógł strzelać, działać, ale powiem wam szczerze, że tu było tak naprawdę dużo pracy, że to musielibyśmy jeszcze budować 2 dni, ale jeśli na przykład wam się bardzo ten projekt spodoba, no to moglibyśmy go jeszcze w jakiś sposób udoskonalić. Słuchajcie, tutaj mamy oczywiście już naładowany pocisk. Tutaj jest, słuchajcie, ta cała wylotowe działo. Tutaj jest stanowisko, jak on się nazywa, kurczę? Stanowisko działo nowego. Działonowy, słuchajcie, nazywa się ten typek tutaj, który tu siedzi i ładuje te pociski. Tutaj mamy, słuchajcie, również stanowisko, które jest na takich szynach, górę, dół jeździ, tak żeby sobie dopasować tak naprawdę wysokość tutaj tego człowieka, który siedzi. Tak widzieliśmy na obrazkach, to tak zbudowaliśmy. Więc słuchajcie, ten cały rozkład tutaj jest właściwy, po której stronie siedzi działowy, gdzie znajdują się jakieś pociski, gdzie jest jakaś szyna. Takie pierdółki tutaj oczywiście są. Tutaj nie widzieliśmy do końca, co jest w środku czołgu, ponieważ mieliśmy troszeczkę duży deficyt zdjęć, aczkolwiek podejrzewamy, że tutaj jest jakaś dźwignia, cokolwiek, co pozwala tak naprawdę na wystrzał z tej lufy, tego pocisku, który swoją drogą jest przeogromny. Zapomniałem znaleźć, jaki to ma kaliber, ale nie pamiętam. Mimo wszystko tamten karabin maszynowy nazywa się M191 9A4. Dokładnie, to mam zapisane akurat. Tutaj, słuchajcie, jest jeszcze jedno stanowisko w tym dokładnie miejscu i jest to, słuchajcie, stanowisko obsługi wieży, czyli może sobie ewentualnie gdzieś pod tym włazem tutaj usiąść i po prostu popatrzeć sobie, co się tutaj dzieje. To siedzonko było tak wysoko, ja się zastanawiam, bo na pewno nie może tutaj nikt przebywać, jak ten właz jest zamknięty, no ale tak, słuchajcie, było w projekcie, no to tak zbudowaliśmy, kurczę, więc ja nie wiem, słuchajcie, jak on tutaj się mieści. Aczkolwiek tutaj mamy jeszcze takie, o proszę bardzo, wentylację, tam znajduje się gdzieś tam wentylatorek, który tłoczy tutaj powietrze. Szkoda, że tutaj w sumie nie zbudowaliśmy takiej dziury Na ten wentylator, bo ten wentylator jest gdzieś dokładnie tutaj, nie? Trzeba było zbudować tutaj taką kratkę, nie? Coś w tym stylu, o pyk. Pik, pik, pik. No ale cóż, słuchajcie, naprawdę, żeby jeden do jednego zbudować taki czołg i to jeszcze w tak dokładnej skali, no to musielibyśmy jeszcze tutaj siedzieć ze 20 albo 30 godzin. Jak widzicie, te teksturki nie wyglądają z bliska tak dobrze, jakbyśmy chcieli, ale z daleka robi to naprawdę dobre wrażenie. O, proszę bardzo. O dziwo, słuchajcie, ja o tym nie wiedziałem na przykład. Dopiero jak budowałem ten czołg, to się dowiedziałem, to widzicie, jak to potrafi nauczyć, że ta cała, tutaj jest obrotnica, tak się to nazywa, tak? To obraca się to cała wieżyczka. Myślałem, że tutaj jest jakiś dostęp tak naprawdę do osób, które siedzą i kierują tym czołgiem, a okazuje się tak naprawdę, że tutaj żadnego dostępu tak naprawdę nie mają. Nie ma tak, że mogą sobie zamienić się stanowiskami i wiecie, musi wyjść z czołgu i najpierw wejść tutaj do góry. Ogólnie powiem wam szczerze, że to jest bardzo, bardzo klaustrofobiczne miejsce. Wyobraźcie sobie, co muszą czuć tacy działonowi, którzy tutaj siedzą i są na polu bitwy. Wiedzą, że za chwilę mogą dostać takim oto, proszę bardzo, pociskiem. Oczywiście, jeżeli przebije się przez pancerz. To musi być naprawdę przerażające i straszne. Ale słuchajcie, my tutaj gramy sobie w Minecrafta i odwzorowujemy czołg Sherman M4, więc lepiej o tym nie myśleć. Cóż, dobrze, słuchajcie, wylatujemy na zewnątrz. Pyk, proszę bardzo. I musimy teraz wlecieć oczywiście do stanowiska kierowcy. A do stanowiska kierowcy najłatwiej dostać się, proszę bardzo, tutaj przez takie malutkie okienka, którymi mam nadzieję coś widzi. O, tutaj proszę bardzo jest. Ciach. Okej, i tutaj słuchajcie, mamy całe sterowanie naszym pięknym, wspaniałym czołgiem. Tutaj słuchajcie, są wajchy. Pewnie nowe czołgi już mają tam jakiś sposób kierownicy, coś w tym stylu, ale tutaj oczywiście są wajchy. Prawdopodobnie jedna wajcha odpowiada za napęd jednej gąsienicy, druga za drugiej, bo wiecie, że czołgi nie mają skrętnych kół, tylko po prostu jeśli chcą skręcić w prawo, no to gąsienica lewa jedzie do przodu, tak się obraca, a gąsienica prawa na przykład jedzie do tyłu, on się obraca w miejscu. Tutaj żadnej kierownicy po prostu nie ma. A gdzie jest ręczny? Przepraszam bardzo. Nie ma ręcznego. Nie wiem, słuchajcie, za co mogą odpowiadać tak naprawdę te wajchy. Chcieliśmy zbudować tutaj jakieś przewody, cokolwiek, żeby to miało tutaj jakąś rację bytu i żeby to wszystko było połączone z taką główną jednostką. Z tego, co widzieliśmy w Shermanie, tak to jest właśnie zbudowane, ale pamiętajcie, nie hejtujcie nas za to, że coś tutaj jest nie tak, bo naprawdę nie jesteśmy specjalistami. Tutaj są chyba pedały, czołgi chyba mają pedały, wydaje mi się, że muszą mieć pedały. Tutaj mamy, słuchajcie, stanowisko kontrolujące, czyli wszystkie liczniki, konsole i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jakieś przyciski. Do czego te przyciski mogą służyć, nie mam pojęcia, ale podejrzewam, że w takim czołgu musi być tego typu przycisków i kontrolek bardzo dużo, więc niestety wam na to wszystko nie odpowiem. Tutaj, słuchajcie, stanowisko Stanowisko strzelca, no strzelca karabinu maszynowego tak naprawdę można powiedzieć. Tutaj akurat jest ten karabin M191 9A4 o kalibrze 75 mm, więc on sobie tutaj, proszę bardzo, siedzi, patrzy się przez ten wizjer, ma bardzo mały tutaj zakres tak naprawdę czegokolwiek obserwowania i słuchajcie, naparza tutaj z tego karabinku. No dobrze, to jeszcze nie koniec, bo zbudowaliśmy dla was jeszcze taką część, słuchajcie, silnika oraz głównego wału napędowego. Proszę bardzo, jak to wygląda, ten wał napędowy leci przez całą długość tak naprawdę czołgu. Mamy tutaj różne elementy jeszcze, które dobrze byłoby opisać, aczkolwiek no nie jestem specjalistą, to jest przedni wał napędowy. Wiem, że gdzieś tu jest jeszcze jakiś wózek zawieszenia, ale nie wiem, czy was to dokładnie interesuje. Tak czy inaczej, taki wał napędowy przez taki czołg przebiega. To, co to jest? Czekajcie, to pamiętam, to jest generator, ale generator czego? Wydaje mi się, że generator chyba jakiejś elektryczności, no bo czego może być generatorem? Tutaj, słuchajcie, mamy kolejne elementy, to jest jakieś połączenie tego wału. Już szukaliśmy tak naprawdę zdjęć z budowy silnika, ale powiem wam szczerze, że to byłaby najtrudniejsza część w zbudowaniu tego czołgu, więc jako tako, słuchajcie, ten silnik zbudowaliśmy. Nie opiszę wam tutaj dokładnie wszystkiego, aczkolwiek no elementów silnika jest bardzo dużo. Zbudowaliśmy go mniej więcej wizualnie, tak jak mógłby wyglądać. Cały silnik wypełniał całą tą komorę, więc żebyśmy mogli się tutaj w jakiś sposób poruszać, zbudowaliśmy to w znacznie mniejszej skali. Cała ta komora, słuchajcie, jest wypełniona tak naprawdę tą całą elektrycznością, silnikiem, mechanizmami i tak dalej, i tak dalej, więc to jest taki silnik zbudowany w znacznie, znacznie mniejszej skali. Tutaj mamy te wloty powietrza, którym, słuchajcie, wlatywaliśmy tutaj na samym początku. No i tak to się właśnie, moi drodzy, prezentuje. Kurczę, jak to szybko nagrać film. 13-14 minut z budowy czołgu, która trwała tutaj 40 godzin. To jest coś niewiarygodnego, ale proszę bardzo, tutaj mamy nawet napis M4A1 Sherman. No i powiem wam szczerze, wkręciłem się w budowę takich dużych rzeczy. I podoba mi się też temat budowania replik, czyli odzwierciedlania czegoś w Minecrafcie. Ta budowa jest bardzo charakterystyczna. Tutaj takie błotniki są, których na początku nie zbudowaliśmy, później zauważyliśmy, że one są i koniecznie trzeba było je zbudować w taki sposób, bo to są takie bardzo charakterystyczne elementy właśnie dla tego czołgu. Nawet długość lufy chyba tutaj jakoś mierzyliśmy na piksela, ale wydaje mi się, że powinna być troszeczkę krótsza jednak niż te gąsienice, więc słuchajcie, powinna być delikatnie krótsza ta długość lufy, ale to, jak była krótsza, to pamiętam, że ten czołg wyglądał jak taki, No nie wiem, bardzo, bardzo komicznie wyglądał. Ta lufa i tak jest krótka, mam wrażenie, że jakbyśmy zbudowali ją jeszcze dłuższą, to by lepiej wyglądał, ale ten czołg taką lufę aktualnie, słuchajcie, ma. No dobrze, jeśli chcecie poczytać troszeczkę więcej o tym czołgu, nie będę was teraz zanudzać jakimiś specyfikacjami i tak dalej, i tak dalej. Wszystko będziecie mieli w opisie. Prześlę wam kilka takich fajnych zdań. Będziecie mogli również obejrzeć go samodzielnie. Postaram się dodać tutaj do zapisu gry książeczkę, którą będziecie mogli przeczytać. Myślę na kilka fajnych stron, żebyście dowiedzieli się o nim troszeczkę więcej. No dobrze, moi drodzy, oblecieliśmy czołg chyba z każdej strony, pokazałem wam wszystko. Polecam pobierać mapeczkę. No i cóż, zapraszam do gry World of Tanks. Mam nadzieję, słuchajcie, że odcinek tematycznie wypadł tutaj idealnie. <laughs> Haha. No dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Jeśli chcecie, żebyśmy zbudowali coś przepotężnego, coś ogromnego, no to dajcie znać, słuchajcie, może jakieś repliki na przykład budynków z jakichś charakterystycznych miast w Polsce, nie charakterystycznych miast, tylko charakterystycznych budynków z dużych miast. Wszystko jest do zrobienia, słuchajcie. W Minecrafcie można zrobić takie cuda, jak na przykład ten czołg, który znajduje się za moimi plecami. Mam nadzieję, że się wam podoba, słuchajcie. Dobra, dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć! I na koniec chciałbym was zaprosić do wspólnej gry w World of War Tanks. Wpadajcie na naszego Discorda, na którym znajdziecie dedykowany kanał do gry. Stwórzcie zespół i wspólnymi siłami wygrajcie swoją pierwszą bitwę. Wpadajcie do linku w opisie i do usłyszenia. Cześć!